Facebook Messenger dodał aktualizację dotyczącą czatu szyfrowanego metodą end-to-end. Teoretycznie ma to zapewnić większą prywatność, jednak są użytkownicy, którzy wolą tę funkcję wyłączyć, aby mieć większą kontrolę nad swoimi wiadomościami. W tym filmie pokażę Ci, jakie mamy możliwości w tym przypadku. Zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz odkrywać ukrytą funkcję swojego iPhone'a po rozwiązaniu swojej wątpliwości, zajrzyj do opisu. Najpierw otwórz aplikację Facebook Messenger. Jeśli wejdziesz w dowolną rozmowę, zobaczysz, że wiadomości są szyfrowane metodą end-to-end. Niestety tej funkcji nie można wyłączyć. Natomiast jeśli masz problem z ładowaniem wiadomości podczas przechodzenia z jednego urządzenia na inne, czyli gdy czaty nie synchronizują się poprawnie, zobacz, jak to naprawić. Najpierw naciśnij trzy poziome linie w lewym górnym rogu, a następnie ikonę koła zębatego. Kiedy już tu jesteś, przejdź do sekcji Prywatność i bezpieczeństwo, a potem wybierz czat szyfrowany metodą end-to-end. Następnie przejdź do ustawienia Przechowywanie wiadomości, to właśnie ono powoduje problemy. Po wejściu zobaczysz opcję zapisywania wiadomości w Facebook Messenger, czyli tak zwany klucz Messenger. Jeśli korzystasz z iPhone'a, dane będą zapisywane w iCloud, a jeśli z Androida, w Google Drive. Upewnij się, że ta opcja jest włączona. Jak widzisz, w moim przypadku pojawia się opcja automatycznej synchronizacji całej historii czatów. Masz tu też inne możliwości, takie jak wygenerowanie 40-cyfrowego kodu lub ustawienie kodu PIN. Jeśli upewnisz się, że wszystkie te ustawienia są takie, jak opisałem, nie będziesz mieć problemów z synchronizacją wiadomości między urządzeniami. To jedyna opcja, jaką oferuje Facebook Messenger, aby mieć kontrolę nad swoimi wiadomościami. Jeśli chcesz odkrywać ukryte funkcje swojego iPhone'a każdego dnia, wysyłamy e-mail, w którym w prosty sposób tłumaczymy jedną z nich. Aby również je otrzymywać, masz link w opisie, jest całkowicie bezpłatny.